Sobie pogramy w Stumble Guys. No to lecimy z koksem, ale dajcie znać w komentarzu, czy chcecie być w Stumble Guys ze mną w znajomych, to ja kogoś wybiorę. I będziemy sobie razem grać z Dominoxem YouTube. To ja kogoś wybiorę, ale nie na odcinku. Ktoś będzie miał szczęście po prostu. Icy Ice, okej. Wszyscy mają tego skina, ja go nie używam, bo jest nubowski dla mnie, ale... Jezu, jak się zacina, chłopy. Dobra. Lecimy w dół. Hup, hup, hup. No nie, kurde, przez ten ślizg. Dobra, musimy lecieć, bo nie zdążymy zaraz. Okej. Jest. Zdążyliśmy. To do finału sobie dojdziemy. I tyle. Taki chłopek. Jak tam słychać jakieś mruczenie, to sorry, to mój kot. Nie, hamuj bo nie lubię tego, ale łatwe jest. Lecimy. Dół. Dobra. Okej. Dobra, poczekam na chwilę. Dobra, ja na szczęście jestem. Sensei chyba doszedł pierwszy, no. Są dwa senseje. Dwa senseje się dostali. Ale teraz proszę, Rush Hour albo Block Dash. Tak, Block Dash! Jest! Chciałem to. I mam. Jest. 7, już dwa osoby odpadły. Dobra, lecimy. Nie ma.
Jest, wygramy to chyba. No kurde, serce używa. A za 3 dni w ogóle będzie karnet nowy. I będzie odcinek z tego, że go otwieramy. Nie, no dobrze. No to na razie.